Mamo, zablokuję ci telefon, bo przeszkadzasz mi w pracy.
O, to tak samo mówi moja córka.
Rodzina, nie wiem, czy uciekła się ode mnie, czy nie.
I tak leżała jak Jezus Chrystus. I odeszła. Ten lekarz mówi, przepraszam, mówi, no nic nie jestem w stanie zrobić. Ja mówię, Boże.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.
Zanim zaczniemy, zachęcamy Państwa serdecznie do subskrybowania naszego kanału. Jak dotąd robi to mniej niż połowa z Was. Bardzo chcemy to zmienić, także po to, by móc tworzyć jak najlepsze materiały każdego dnia. Zachęcamy do pozostawienia subskrypcji.
Nie ma chyba niczego bardziej dojmującego od samotności, a już zwłaszcza w okresie świąt Bożego Narodzenia. Pamiętam, kiedy przed rokiem rozmawiałem ze świętej pamięci już niestety księdzem Tadeuszem Isakowiczem Zaleskim, który składając życzenia świąteczne, mówił właśnie o tym, jak ważne dla drugiego człowieka, a już w szczególności dla człowieka samotnego, jest dobro, życzliwość i ciepło. Dziś przyjechaliśmy w odwiedziny do Domu Pomocy Społecznej dla dorosłych we Wrocławiu, gdzie przebywa ponad setka kobiet, których życie naznaczone jest przejmującą historią, a także chorobą zdrowia psychicznego. Zważywszy niełatwą sytuację finansową DPS-u, placówka jest zmuszona sięgać po różną pomoc. Obecnie, by zapewnić swoim podopiecznym godne warunki bytowe, DPS założył zbiórkę, którą z całego serca wspieramy. Przy okazji miłej rozmowy i wspólnie spędzonego czasu z seniorkami nie zabraknie również drobnych prezentów świątecznych. Chodźmy zatem pogadać.
W naszym ośrodku przebywają panie długotrwale chore psychicznie, w związku z tym zapewnienie tej godności, poczucia bezpieczeństwa, akceptacji jest dla nas niezwykle ważne. To są osoby bardzo samotne, osoby, które nie mają rodziny, bądź mają rodzinę, ale ta rodzina o nich zapomniała.
No mam siostry, mają obowiązki, mają dzieci i mnie nie wezmą do siebie.
No samotna jestem, jestem osobą samotną, chciałam powiedzieć.
No jak pani sobie radzi z tą samotnością?
No tak nie za bardzo.
Nie mam nikogo, mam rodzinę, rodzina. Nie wiem, czy uciekła się ode mnie, czy nie.
Moja mamusia zmarła, miała 103 lata.
103 lata?
Tak, 103 lata. I tęsknię za nią bardzo.
Córka zawsze do mnie mówi, matka, znowu dzwonisz? Czy ty naprawdę nie masz co robić w tym DPS-ie?
Mamo, zablokuję ci telefon, bo przeszkadzasz mi w pracy.
O, to tak samo mówi moja córka.
No to ja mówię, no to przepraszam, no.
A czy miała pani męża?
Tak. Chodziliśmy ze sobą tylko pół roku. On do mnie mówi, Krystyna, no to co, hajtamy się?
No i wiesz co, w sumie, no możemy. 24 maja 84 roku urodziły się dziewczynki bliźniaczki. A jaka ja byłam zdziwiona, że ja bliźniaki rodzę. Lekarz mówi do mnie, Krysia, fajna, Ania jest śliczna, ale muszę ci powiedzieć, że masz jeszcze raz musisz się pomęczyć. Ja mówię, słucham? Jaki jeszcze raz? Nie gadaj, tylko przyjmij. No to dawaj. I to druga córa wyskoczyła.
Stworzenie tej takiej atmosfery świątecznej będzie dla nas ważne. Wszyscy spotkamy się w jadalni, w przystrojonej jadalni i tam będziemy świętować.
Wigilia jest tutaj piękna, naprawdę uroczysta, z opłatkami, z kolendami, z życzeniami.
Lubi pani karpia, czy nie?
Nie za bardzo. Uszka.
Uszka.
Uszka, no. I jeszcze zupę grzybową. No.
A pani jaka zupa?
Barszczyk z uszkami, a dla mojego zięcia to muszą być pierożki do barszczyku, bo on uszek nie jada.
Bar. A.
Ale z kolei wnuczka jak wchodzi i mówi, dzień dobry, czy uszek jest dużo? Uwielbia uszka.
Mikołaj był też u nas.
Taki z brodą, w czerwonym, takim brzuszkiem.
Tak, z brodą i okulara.
Dostałam ten kubeczek, szlafrok taki różowy, cieplutki, sweterek taki z reniferkami, dres dostałam, taki ciemny fiolet. Ptasie mleczko dostałam.
Lubi pani w sensie.
A. <laughs> Ale powiem panu, że dostałam jeszcze ciasteczka dla cukrzyków.
<laughs>
Kubek dostałam, kawę dostałam, herbatkę.
Uwielbiam w ogóle maskotki, a szczególnie preferuję misie.
Mi się panią tak rozczulają.
Tak, bo ja jak byłam mała, jak chodziliśmy do wrocławskiego zoo, to zawsze mówiłam do moich rodziców, kochani, ja to bym chciała takiego małego misia do domu. A mój tato, ha, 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 a wiesz na jakiego bydlaka ten misiek by wyrósł, takiego. I by cię haps, i nie byłoby Krysi.
To jest dla panów od nas dar.
To jest dla panów od nas.
O, dziękujemy. Figurki staną u nas w miejscu honorowym w redakcji. Dla pań drobne podarki.
Dziękujemy.
Ten rok zakończyliśmy stratą ćwierć miliona złotych, to znaczy te pieniądze, które otrzymaliśmy na funkcjonowanie, nie pokryły rzeczywistych kosztów, a wiadomo, że przy tak dużym ośrodku, bo mamy tutaj 101 mieszkanek, te potrzeby powstają co chwilę.
Mamy zajęcia z panią psycholog.
Panią psycholog to mamy naprawdę na bardzo, taka babka.
Bardzo taką super. I opiekunki fajne.
I fajne opiekunki.
Pani Marta i pani Wiola.
Kierownik, kierownicę Bardzo dobry.
Pan kieruje, patrzcie tropy.
Ja. Tak.
Trzecia nowa pana kierownika.
A ja.
Pan kierownik naprawdę bardzo dba, żebyśmy mieli tutaj tak jak w domu.
No już musimy się zająć przede wszystkim windą. Ona jest bardzo mocno eksploatowana. Osoby, które się zajmują utrzymaniem tej windy, mówią, że mają jeszcze jedną taką windę we Wrocławiu o tak dużym przebiegu, no prawie już 2 miliona tych transferów. Jest to winda w jednej z wrocławskich galerii, dlatego musimy ją wymienić. Kolejną taką rzeczą to chcielibyśmy wymienić wykładziny w pokojach. One nie były wymieniane już od kilkunastu lat. Chcemy podnieść ten standard, w których znajdują się nasze mieszkanki. Jeszcze jedną taką rzeczą, która jest dla nas ważna i chcielibyśmy to wdrażać w przyszłym roku, to otworzyć też nasz dom na otoczenie zewnętrzne. Chcemy, żeby się tutaj więcej działo. Chcemy, żeby było na przykład między innymi zajęcia z dogoterapii. Chcielibyśmy tutaj organizować wydarzenia takie jak małe koncerty, gdzie moglibyśmy zapraszać też osoby z zewnątrz, z naszego sąsiedztwa, żeby też pokazywać, czym są choroby psychiczne, oswajać. Chcemy pokazywać, że to jest choroba jak wszystkie inne dookoła.
Wczoraj właśnie się dowiedziałam, że przyszedł ten SMS, że jadę do domu. Boże, jaka ja jestem szczęśliwa.
Co roku pani spędza tę Wigilię, czy nie?
Co roku, tak, co roku.
Co roku. Co roku.
Jeszcze kiedyś to jeździłam z moją drugą córką Anią, która niestety nie żyje. Patrzę w ten sufit i tak sobie myślę, Boże, nadchodzą święta, kolejne święta bez Ani. Co ja bym dała, żeby to moje dziecko żyło? Zmarła na zawał serca, mając 38 lat. Jak ja patrzyłam na nią, jak ona leżała tam na korytarzu przed kuchenką. Oni pompowali i pompowali i pompowali. W końcu ten pielęgniarz, ten lekarz mówi, przepraszam, mówi, no nic nie jestem w stanie zrobić. Ja mówię, Boże. Ja mówię, ludzie, chodźcie, bo dziecko mi schodzi. To oni podbiegli, założyli ją, to jej ten obręcz już rozcięli ubrania i tak leżała jak Jezus Chrystus. I odeszła godzinę. O 9:30 zmarła. Ja już się pożegnałam z Anią, na pierwszego list napisałam pożegnalny. Powiedziałam, że kocham i zawsze będę pamiętać. I zawsze będziesz w sercu moim, ale żegnam cię, kochana Aniu, bo 3 lata żałoby, myślę, że aż nadto, prawda?
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.